No kurwa, też dla siebie, żeby się
Dzień dobry, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Witam przede wszystkim trenerów obydwu zespołów, witam Państwa. Pogoń po emocjonującym spotkaniu pokonuje 3-2 Świt Nowy Dwór Mazowiecki, ale więcej o przebiegu samego spotkania powiedzą szkoleniowcy obydwu zespołów. Jako pierwszego ocenę przebiegu wydarzeń na boisku bardzo proszę trenera gości. Bardzo proszę, trenerze.
Witam Państwa serdecznie. Przegraliśmy mecz 3-2, tak? Natomiast to, ile serca dzisiaj ten zespół zostawił, jaki pokazał charakter, jaką determinację, to myślę, że nikt nie ma prawa mieć pretensji do tych chłopaków za to, że nawet grając dwóch mniej, my chcieliśmy strzelić bramkę, my chcieliśmy ten mecz wygrać, potem zremisować. Natomiast nie jestem w stanie nie skomentować sytuacji z 96 minuty, gdzie to nie był karny, tylko był podwójny karny, bo już zobaczyliśmy to na wideo. Jest zawodnik Patryk Cieślak powalony na ziemię, później jest dotknięta piłka ręką i jeśli sędzia tego nie widzi, to, że my dostajemy dwie czerwone kartki, to jest jedno, ale jak jest karny, to jest karny, to się gwizdże, nie? Jeżeli będziemy mieli takie sytuacje, to praca tych chłopaków idzie na marne, bo my grając dwóch mniej byliśmy w stanie tutaj zapunktować i to nie podlega żadnej dyskusji. Dlatego jestem bardzo rozgoryczony i jestem zły, nie chcę mówić już bardziej niecenzuralnie.
Natomiast idziemy dalej, zostało 15 meczów i jestem przekonany, że będziemy mieli w sobie na tyle jeszcze sportowej złości, że pokażemy jeszcze więcej, że nie poddamy się do ostatniego meczu, bo taki mamy zespół, bo postawiliśmy sobie jakieś cele i nawet przez chwilę nie zwątpimy w to i jeszcze tutaj namieszamy, więc mam nadzieję, że kibice będą nas wspierać i też docenią dzisiaj to, co zrobili zawodnicy, bo nie ma punktów, ale pokazaliśmy, że mamy zespół, który ma kawał charakteru i kawał serca. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o ocenę przebiegu wydarzeń na boisku trenera gospodarzy. Bardzo proszę, trenerze.
Dzień dobry. <clears throat> No cieszą punkty, nie ma co ukrywać. Te punkty nam są piekielnie potrzebne, bo celem jest utrzymanie się w trzeciej lidze. No i to mogą się okazać bardzo cenne punkty w tej pracy. Natomiast no, jeżeli chodzi o przebieg meczu, no taki mecz troszkę bym nazwał zwariowany. Mecz, w którym na wydarzenia olbrzymi wpływ miały kartki. Graliśmy w przewadze. Niestety po pierwszej czerwonej kartce, zdobywając bramkę, nie byliśmy w stanie tego uszanować. I tutaj Świt po takiej, można powiedzieć, klasycznej kontrze no, zdobył piękną bramkę, bo to rzeczywiście uderzenie tutaj Ciacha znakomite. Natomiast uważam, że w dniu dzisiejszym graliśmy z zespołem, który na pewno będzie się liczył w rozgrywkach, zespołem, który ma sporo atutów i świetnie reagował w tej trudnej sytuacji, bo jak widać, grając w dziesiątkę, byli w stanie doprowadzić do prowadzenia po stałym fragmencie. No i tutaj nie ukrywam, że ten mecz się mógł różnie ułożyć, gdyby nie ta druga czerwona kartka. Natomiast też trzeba przyznać, że zespół dążył do zwycięstwa, zespół do przerwy stworzył kilka dobrych sytuacji, szczególnie do przerwy, nie wykorzystał. Później dosyć umiejętnie dążyliśmy do wyrównania czy do prowadzenia i udało się to zrobić. No i ta końcówka nam się znowu wymykała spod kontroli. Mamy jakiś problem chyba bardziej natury takiej psychicznej, że jednak zespół źle reaguje w momencie, gdy uzyskuje dobry wynik, bo to już widzę któryś raz, że zawodnicy się bardzo rozluźniają i jak gdyby odpuszczają grę. Natomiast, tak jak mówię, dla nas najważniejszy jest wynik dzisiejszego meczu. 3 punkty dopisujemy i te 3 punkty powinny nam być dla nas bardzo ważne i pomóc w utrzymaniu się w lidze. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania trenerów? Bardzo proszę.
Ja do trenera Brzozowskiego. Trenerze, na początek chciałem pogratulować przede wszystkim pana zawodnikom i panu tego, co zrobiliście w końcówce, no bo nie można odmówić, tak jak trener powiedział, walki i zaangażowania chłopakom. Trudne boisko, bo miałem okazję się przejść, bardzo, bardzo grząskie, więc na pewno to kosztowało dużo sił.
Czy dało się ten mecz rozegrać jakoś inaczej po tej czerwonej kartce, bo Pogoń potrzebowała aż 17 minut bodaj na to, żeby strzelić wam gola. Dla mnie to niewyobrażalne, grając w przewadze dwóch zawodników, żeby tak długo się męczyć ze zdobyciem gola.
Mówię, tak jak powiedziałem, no to jest niesamowita determinacja chłopaków i mówię to po raz kolejny, jestem z nich dumny. Natomiast mówię, myślę, że gdybyśmy grali w 10, to byśmy tego meczu nie przegrali, a myślę, że byśmy go wygrali, bo w przerwie sobie skorygowaliśmy pewne rzeczy i gdzieś tam pomimo, że graliśmy jednego mniej, zaczęliśmy grać w piłkę na tym trudnym boisku. Natomiast co mogę powiedzieć? Nie byliśmy przygotowani na to, że zakończymy mecz w 9, tak? Myślę, że mało jest takich trenerów, którzy przygotowują się na to, że będą grali mecz w 9, więc zaskoczyła nas ta sytuacja, ale reagowaliśmy tak jak mogliśmy, korygowaliśmy ustawienie, korygowaliśmy skład tak jak mogliśmy, żeby wycisnąć z tego maksa. Natomiast mówię, serce boli, że w 96 minucie myślę, że tutaj panowie, którzy nagrywali, potwierdzą to, że był ewidentny, nie karny, tylko podwójny karny, bo najpierw był faul, a później zagranie ręką.
Tam było.
I tutaj to mnie boli, bo nawet z tym jednym punktem w takich okolicznościach byśmy wracali zbudowani, a tak to czujemy ogromny niedosyt i cóż, musimy pracować dalej. Ja wierzę w ten zespół całkowicie i jestem przekonany, że to nas jeszcze zbuduje, to nas jeszcze wzmocni i będziemy jeszcze lepsi.
I jeszcze jedno pytanie, jeśli można, o następny mecz Znicz Biała Piska. Bez dwóch podstawowych zawodników na to wszystko wygląda. Jest jakiś pomysł już w głowie, bo na pewno to trudna sytuacja dla was.
Na pewno to nie będzie, na pewno nie zmieni to sposobu, w jaki gramy, ale zmieni nas personalnie, tak? W pierwszej jedenastce wróci już w 100% Mateusz Kwiatkowski, który był dzisiaj na ławce, ale nie chcieliśmy z nim ryzykować. I dwóch zawodników wypada, jeden zawodnik wraca, na pewno mamy w miarę wyrównany zespół i myślę, że poradzimy sobie z tym kłopotem, który nas spotkał tutaj dzisiaj i jest na to cały tydzień i na pewno w sposób taki analityczny do tego podejdziemy, rozsądnie, tak żeby zregenerować zawodników, bo myślę, że ci, co zagrali dzisiaj prawie 100 minut na takich obrotach, to przez 2 dni będą dochodzili do siebie. Ale wiemy, co mamy robić i za tydzień liczymy na wsparcie i na to, że będziecie z nami i my z siebie damy wszystko.
Ze zdrowiem Marka Ciecha wszystko w porządku? Bo widziałem, że tam trochę ucierpiał w tej sytuacji.
Zobaczymy, no jeszcze tak na świeżo nie rozmawiałem z fizjoterapeutą, ale myślę, że to jest twardy facet i tam nic wielkiego się nie wydarzyło i praktycznie jakby mógł zagrać, to zagrałby za chwilę następny mecz.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Jeszcze chciałem się zapytać o sytuację Kamila Tlagi, czy wiadomo, jak to potrwa już.
Myślę, że tak realnie rzecz biorąc, zagra w meczu z Ruchem Wysokie Mazowieckie. Myślę, że na Znicz Biała Piska raczej nie podejmiemy ryzyka, żeby już go przygotować na ten mecz.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania do trenerów? Zatem gościom życzę szybkiego, bezpiecznego powrotu do domu. Gospodarzom gratuluję zwycięstwa. Dziękuję, do zobaczenia.